Dzień dobry Państwu, Aleksander Majewski, magazyn Gorące Pytania, telewizja w Polsce.pl. Drodzy Państwo, gruzowisko za moimi plecami, bo cały czas rozgrywa się dramat wojenny na Ukrainie. Rosja napadła na Ukrainę i o tym musimy mówić, o tym należy pamiętać, ale chyba nie wszyscy chcą o tym pamiętać, nie wszyscy chcą w ten sposób przedstawiać fakty. Janusz Korwin-Mikke poddaje wątpliwość zbrodniczą działalność Rosjan. W naszej odsłonie pytamy, dlaczego Korwin-Mikke neguje zbrodnie Rosjan? To jest nasze pytanie w pierwszej części programu, a razem z Państwem, razem ze mną jest pan poseł Piotr Kaleta z Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu, witam.
Panie pośle, dzisiaj jest szczególny dzień. Może zanim przejdziemy do naszego tematu odcinka, zwrócimy uwagę na to, co dzieje się w związku z katastrofą smoleńską. Wczoraj obchodziliśmy 12. rocznicę katastrofy smoleńskiej. Teraz komisja pod przewodnictwem Antoniego Macierewicza przedstawia wnioski, jakie płyną z tego wydarzenia, przedstawia nowe fakty, które zostały zawarte w raporcie. Proszę powiedzieć, co możemy teraz powiedzieć o katastrofie smoleńskiej.
Wydaje mi się, że możemy powiedzieć to, co gdzieś tam podskórnie żeśmy to wszyscy czuli i spodziewaliśmy się tego, że to było po prostu klasyczne morderstwo. Mówimy o tym, że to był zamach, że to był wybuch i tak dalej, i tak dalej. Tak, to było klasyczne morderstwo, które wykonał Władimir Putin na polskich elitach. Jestem o tym głęboko przekonany i zresztą Antoni Macierewicz w tej chwili przedstawia te dowody i one są już na ten moment, mimo że konferencja tak na dobrą sprawę dopiero się rozpoczyna, znaczy się przedstawianie dowodów, te wszystkie rzeczy, o których mówi Antoni Macierewicz, są porażające. Tylko możemy o tym mówić, że dzisiaj się już z tego tytułu jak gdyby nie dziwimy, że to było coś miało miejsce. Widzimy, jaki okrutny Putin jest na Ukrainie, do jakich spraw się posuwa. Ale mnie inny wniosek tutaj w tym wszystkim najbardziej smuci, najbardziej również jest odrażający, ale to są kwestie, które naprawdę trzeba wyjaśnić i trzeba zrobić to w sposób bardzo zdecydowany. W jaki sposób zachowały się ówczesne polskie elity polityczne? Z Antoniego Macierewicza robiono człowieka głupiego, szalonego, opętanego. Wyśmiewano się z niego, że to tyle kosztuje, że on ma jakieś fobie swoje i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj widzimy, że ci ludzie, którzy wtedy sprawowali władzę, schowali głowy w piasek albo mają jakieś głupie, idiotyczne argumenty. Tusk, widziałem przed chwilą, pisał jakiegoś znowu dziwnego, idiotycznego posta, że tam coś znowu, jakąś tragedię smoleńską się odgrzebuje, odkopuje. Dzisiaj jest czas prawdy, ale jednocześnie musi przyjść czas rozliczeń, także w tej polskiej sferze politycznej. Ponieważ jeżeli fakty się potwierdzą, jeżeli ktoś tutaj kombinował coś przy dowodach, jeżeli zacierał ślady, jeżeli doprowadzał do takiej sytuacji, żeby polska opinia publiczna tego nie poznała, to trzeba po prostu takich ludzi wyciągnąć za łeb i postawić przed sądem.
I ja mam...
Stanowcze słowa wypowiedział pan również pod adresem Janusza Korwin-Mikkego.
A jak inaczej, panie
I tutaj przechodzimy płynnie do naszego tematu tego spotkania, bo zauważmy, że jest pewna korelacja, przynajmniej w publicystyce, ale również ze strony czynnika państwowego między Smoleńskiem a tym, co dzieje się obecnie na Ukrainie. I jest tutaj pewna nić, przynajmniej tak wskazują komentatorzy, między okrucieństwem Władimira Putina, między jego postawą obecnie, a postawą wówczas, między propagandą putinowską obecnie, a propagandą putinowską 12 lat temu. Oczywiście niektórzy twierdzą, że są to wnioski postawione na wyrost, ale zwróćmy uwagę, że nieco inaczej patrzy się na to, co wydarzyło się 12 lat temu w Smoleńsku z perspektywy obecnej, z perspektywy wojennej, kiedy większość obserwatorów, polityków widzi, że Władimir Putin nie jest politykiem, który spełnia zachodnie standardy godne demokratycznego państwa, że tak naprawdę jest to satrapa, dyktator, który kieruje się argumentem siły i właśnie niestety w polskiej polityce nie zawsze to przemawia politykom do rozsądku. Zwróćmy uwagę na wypowiedzi Janusza Korwin-Mikkego, który twierdzi, że tak naprawdę te wszystkie informacje, które do nas docierają, czy to o Mariupolu, czy to o innych wydarzeniach, na przykład o masakrze w Buczy, to tak naprawdę jakieś fake newsy. Twierdzi, że równie dobrze może być to mistyfikacja. Pan poseł bardzo stanowczo zareagował na te słowa, mówiąc, że Janusz Korwin-Mikke powinien po prostu dostać w pysk, tak jak sam kilka lat temu zamierzał, czy też już wymierzył sprawiedliwość Michałowi Boniemu. Dlaczego tak zdecydowane słowa? Czy to już jest ten punkt krytyczny osiągnięty, że pan poseł zdecydował się zareagować właśnie w ten sposób?
redaktorze, pierwsza część pana wypowiedzi. Więc tak, jeśli chodzi o spojrzenie Władimira Putina, to ono było niezmienne, jeśli chodzi o polskich polityków Prawa i Sprawiedliwości 12 lat temu i jest ono teraz. Zmienne się robi troszeczkę spojrzenie na to elit politycznych, tych polskich i zachodnich, ponieważ no, w tej chwili można powiedzieć tak, no, po owocach ich poznacie. Prawda jest w tej chwili taka, że z nią się nie dyskutuje. I to się jak gdyby łączy z tym, co wyczynia Korwin-Mikke, że Korwin-Mikke tą wiedzę na temat tego, co się stało w Smoleńsku, na temat tego, co się działo chociażby na Krymie, czy w innych miejscach, gdzie Rosjanie dokonywali zbrodni, miał o tym ją w pełni, miał o tym doskonale tą wiedzę. I człowiek, który no, może się pomylić, bo wiadomo, że trwanie, że błądzenie jest rzeczą ludzką, natomiast trwanie w tych błędach jest rzeczą diabelską. Dlaczego Korwin-Mikke w ten sposób się odzywa? Dlaczego się odzywa w bardzo podobny sposób inni przedstawiciele Konfederacji? To jest oczywiście pytanie do nich. Pytanie do nas może być tylko z czego, jak my to komentujemy. No, ja uważam, że to wypowiedź Korwina-Mikke, który podważa te wszystkie rzeczy, to jest, można powiedzieć, taka konfederacja w pigułce, że taka rzeczywiście jest konfederacja, która jest, są to osoby, których się po prostu trzeba bać, bo ja uważam, że to są politycy niestabilni, to są politycy, którzy po których nie wiadomo, czego się spodziewać. My wiemy, czego się spodziewać po Platformie, wiemy, czego się spodziewać po lewakach szeroko pojętych. A tutaj mieliśmy takie myślenie, że Konfederacja to jest jakiś nowy twór polityczny, który wnosi jakąś nową jakość. Otóż nie. To, co wyprawia, to, co mówi Korwin-Mikke, jest czymś absolutnie obrzydliwym i haniebnym. Dla polityka, dla Polaka, czy dla również przedstawiciela tej takiej no, jakiejś klasy, która powiedzmy no, ma jakieś spojrzenie na te wszystkie rzeczy. I ja jestem tym po prostu zszokowany, że ten człowiek, który no, różne takie kontrowersyjne rzeczy wypowiada, to rozumiem, że można się silić na jakąś pewną oryginalność, ale w tych sprawach oczywistych, w tych sprawach, które widać to gołym okiem, jeżeli on jeszcze Putina potrafi nazwać, że to jest ekscelencja, czyli nazwać zbrodniarza jakimś tytułem honorowym, no to rzeczywiście można powiedzieć, albo już porządnie wiek wszedł na tego człowieka, albo znowu jest szukanie pewnej jakiejś oryginalności. Mówiąc o tym, że ten człowiek powinien dostać w pysk, ja oczywiście to podtrzymuję, chociaż zdaję sobie sprawę z wieku pana Korwina, z jego jak gdyby w tej chwili położenia, że to jest rzecz byłaby nieelegancka, gdyby coś takiego miało mieć miejsce. Ale to oczywiście jest pewne takie uproszczenie, że ten człowiek zasługuje na taką, można powiedzieć, no, jak kiedyś rycerze ze sobą, czy ludzie honorowi ze sobą postępowali. Ale znając Korwina Mikke, że to jest po prostu taki człowiek, który zawsze dużo gadał i nic nie robił, no to pewnie jego stosunek do kobiet to być może żonę by wysłał do takiego jakiegoś stawiennictwa. Dlatego z przykrością stwierdzamy, a jednocześnie no tak z pewnym obrzydzeniem, że jest to człowiek, któremu nie powinniśmy poświęcać zbyt wiele czasu, ponieważ głupoty, które on wypowiada, jego członkowie jego partii czy jego jakoś tej konfederacji są tak okropne, obrzydliwe, że nie powinniśmy w ogóle o tym dyskutować. No ale niestety są to przedstawiciele też narodu i mam nadzieję, że w tej chwili ich wyborcy się tak na dobrą sprawę zreflektują, dla kogo oni stawiali, w jaki sposób stawiali, z kim mają do czynienia. A rozumiem, że gdyby to był tylko i wyłącznie wybryk jednego Korwina Mikke, no to wiadomo, my już żeśmy się do tego przyzwyczaili. Ale posłuchajmy, co mówi Braun, co mówi Winnicki, co mówią inne postacie z tego ugrupowania, chociaż jest taka jakaś tam jaskółka, że niektórzy, już ostatnie zdanie, że niektórzy posłowie właśnie Konfederacji opuszczają Korwina Mikkego, bo nawet oni już mają dosyć tych jego głupot.
Rzeczywiście doszło do rozłamu w tym ugrupowaniu. Przed chwilą mieliśmy okazję oglądać te wstrząsające zdjęcia, wstrząsające materiały z Buczy na Ukrainie. No rzeczywiście bardzo trudno tutaj mówić o mistyfikacji, o fake newsach. To zło tam się po prostu dzieje. Są na to dowody i naprawdę trzeba dużo, dużo złej woli, aby temu zaprzeczać. Warto zwrócić uwagę, że Janusz Korwin-Mikke trwa w tej narracji już od kilku lat. Jeszcze nie było wojny na Ukrainie w tej fazie, jaką obserwujemy obecnie, ale Korwin-Mikke już zaskakujące deklaracje składał kilka lat temu po napaści rosyjskiej na Krym, po aneksji Krymu. Warto przypomnieć, co Janusz Korwin-Mikke mówił w 2015 roku.
Oni rozumują bardzo zimno i logicznie. O tym rozumują tak. Mamy w tej chwili ogromną przewagę. Mamy 17 bilionów dolarów zadłużenia. Prawda? Już takiej przewagi nigdy nie będziemy mieli, bo musimy spłacać długi. A Chiny się rozwijają, za 7 lat Chiny będą potężniejsze od nas. Chiny wspierają Rosję. Jeżeli mamy zachować hegemonię na świecie, to musimy zrobić wojnę teraz i zniszczyć Rosję. I szukają pretekstu. Ukraina jest świetnym pretekstem i tyle. A my nie tylko, że nie zapobiegamy temu, a jeszcze podjudzamy Amerykę.
Oczywiście Janusz Korwin-Mikke, mówiąc w pierwszej osobie liczby mnogiej, miał na myśli narrację amerykańską, przynajmniej w jego spojrzeniu na to, jak mają działać Amerykanie. No Janusz Korwin-Mikke tutaj pokazuje, jego zdaniem, że to właśnie Amerykanie są tutaj głównym jątrzycielem, to Amerykanie doprowadzają do takich zapalnych sytuacji. Widać, że Korwin-Mikke trwa w tej narracji już od kilku lat i zwróćmy uwagę, 2015 rok to jest szczytowa popularność jego ugrupowania, wówczas Kongresu Nowej Prawicy. Później były jakieś tarcia w tym ugrupowaniu, powstała partia Korwin, teraz działająca w koalicji z innymi partiami jako Konfederacja. Janusz Korwin-Mikke po 70., można powiedzieć, przeżywa swój renesans polityczny. Cieszy się ogromnym zainteresowaniem przede wszystkim ludzi młodych. Panie pośle, proszę powiedzieć, skąd ta fascynacja Korwin-Mikkem wśród młodzieży? Dlaczego osoby o konserwatywnej, prawicowej wrażliwości kierują swoją uwagę właśnie w tę stronę, mimo wielu szokujących poglądów, szokujących deklaracji, prowokacyjnych tekstów, które jak widać no, nie potrafią znieść konfrontacji z faktami, tak jak teraz w obliczu wojny na Ukrainie?
Ja myślę, że młodzieży zawsze jest potrzebna pewna taka alternatywa, która wybiega poza pewne schematy polityczne. Tak jak zwróćmy uwagę kiedyś jakimś tam żartem politycznym, bo tak trzeba było nazwać, a to wynikało właśnie też z postawy młodzieży, był chociażby ruch Palikota. Tak w tej chwili wydaje mi się, że te kwestie dotyczyły Konfederacji. I oni być może spoglądali na to pod względem jakiegoś tam tej kwestii drugiej, pobocznej, czyli tego charakteru wolnościowego, jeśli chodzi o podejście do gospodarki, do funkcjonowania systemu administracji państwowej i tak dalej, i tak dalej. To się mogło tam gdzieś komuś podobać. Ale jednocześnie przy okazji Korwin-Mikke głosił te hasła, które żeśmy słyszeli i głosił je w taki sposób, że no, poważna część polskiego społeczeństwa oczywiście musi je odrzucić, bo ona po prostu musi być logiczna, to musi wynikać z pewnej konsekwencji no niejako związanej ze zdrowym, logicznym podejściem umysłowym, jeżeli to tak można nazwać. No tutaj Korwin-Mikke wiedział, że on musi się silić na jakiś populizm, na coś naprawdę, co będzie wykraczało poza normy takiego zdroworozsądkowego podejścia. I jak wiemy, Korwin-Mikke po prostu nigdy nie miał jakiegoś takiego mocnej odpowiedzialności za słowa. Jakieś głupoty w przestrzeń publiczną można puszczać zawsze i można je później odszczekiwać bądź brnąć w dalej. Ale teraz wyobraźmy sobie, a przecież chyba niewiele nam potrzeba, żeby oczami wyobraźni sobie pomyśleć o tym, że Korwin-Mikke na przykład jest przedstawicielem jakiegoś resortu, wchodzi do rządu i on próbuje razem ze swoimi ludźmi którzy są w tej chwili w parlamencie, próbuje te cele zacząć realizować. To czy sobie my zdajemy sobie sprawę, że to był człowiek, który by w poddańczy sposób podchodził teraz do kwestii związanych to, co wyczynia Rosja? Być może mielibyśmy takie same podejście, jak mają chociażby Niemcy czy Francuzi, że za chwilę by tam pobiegł do Putina na kolanach i w jakiś sposób próbował z nim się dogadywać, pozostawiając na boku jakieś wszystkie polską rację stanu, polskie interesy. To są ludzie, których naprawdę od tej strony politycznej się po prostu trzeba bać, a jeżeli się przyjrzymy bardziej dokładnie przedstawicielom Konfederacji, którzy zasiadają w parlamencie, którzy przyjrzymy się ich wypowiedziom, no to też widzimy, że one w pewien sposób są spójne z tym, co myśli Korwin-Mikke. A to już się robi, proszę Państwa, naprawdę niebezpieczne. To już jest w dzisiejszych czasach, kiedy my mamy naprawdę konflikt zbrojny, kiedy naprawdę mamy okrutną wojnę na wschodzie Europy, no to rzeczywiście musimy tutaj bardzo uważać także na polskich polityków, co w tej chwili robią, co proponują i co nie daj Boże mogłoby się stać po wyborach.
Wskazał pan poseł na sytuację, w której być może Janusz Korwin-Mikke czy też jego formacja współtworzyliby jakiś rząd. No właśnie, o jakim rządzie mówimy? Co w sytuacji, kiedy na przykład, oczywiście to jest hipotetyczna sytuacja, rząd Prawa i Sprawiedliwości potrzebowałby jakichś głosów i musiałby zawrzeć jakiś zgniły kompromis, na przykład z Konfederacją. Czy taka możliwość w ogóle przychodzi państwu do głowy? Czy w ogóle możliwość zawarcia sojuszu z Konfederacją teraz jest możliwa? No w końcu też jest to jednak partia prawicowa.
Z tą prawicowością, panie redaktorze, to ja bym był o tym był bardzo ostrożny i bym był od tego bardzo daleki, bo to, że ktoś może się nazywać, że gdzieś tam ma jakieś ideały prawicowe, no to zasada jest prosta, po owocach ich poznacie. To, że ktoś ma usta pełne frazesów, to wcale nie oznacza, że to jest ktoś, kto by chciał to tak na dobrą sprawę realizować. No, jeszcze raz powtarzam, posłuchajmy, co tak na dobrą sprawę mówi o najbardziej podstawowej polskiej racji stanu, jakie jest bezpieczeństwo i sojusze w tej chwili i kwestia podejścia do tego, co się dzieje na Ukrainie, co właśnie mówią, jak się zachowują chociażby w głosowaniu politycy Konfederacji. Dla mnie jest to jasna i czytelna odpowiedź. My w tej chwili znajdujemy się w jasnej i oczywistej sytuacji. Prawo i Sprawiedliwość w tej chwili sprawuje rządy. Chcemy doprowadzić swoim działaniem do takiej sytuacji, żebyśmy mogli w przyszłości również osiągnąć na tyle satysfakcjonujący wynik, abyśmy nie potrzebowali koalicjantów, a już na pewno nie takich, jakim jest Konfederacja.
I tutaj stawiamy kropkę. Serdecznie dziękuję, panie pośle. Pan poseł Piotr Kaleta, Prawo i Sprawiedliwość, był państwa i moim gościem. Dobrego dnia, a państwa już teraz zapraszam do kolejnej odsłony naszego programu. Zostańcie z nami.